Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji mangi Wiedźma z Zamku Ostów, której pierwszy tom niedawno pojawił się w ofercie wydawnictwa waneko. Manga przenosi nas do Edynburga, gdzie mieści się pewien mały, niepozorny sklepik. Jego właścicielką jest Marie Blackwood, potężna wiedźma z trudnym charakterem. To właśnie do niej zwracał się o pomoc londyński kościół, który oddaje jej pod opiekę pewnego młodzieńca. Ma ona nauczyć go posługiwania się magią. Zadanie to będzie o wiele trudniejsze niż sądziła ona na początku. Młody człowiek skrywa bowiem w sobie niezwykłą i niebezpieczną moc. Ciekawą i mocną stroną tytułu jest odmienne podejście przez autorkę do tematu magii. Stworzyła ona bowiem świat, w którym system czarów opiera się na negocjacjach z duchami. Koncepcja ta jest dość oryginalna i dodaje głębi opowieści, ale sama magia jest tu jedynie dodatkiem do bardziej obyczajowo-dramatycznej strony tytułu. Pierwszy tom serii opowiada nam głównie o nowym, codziennym życiu dwójki ludzi, którzy obaj są mocno wykluczeni społecznie. Muszą więc oni sobie zaufać i nauczyć się żyć razem, co będzie wymagać od nich sporego wysiłku. Dopiero obok tych treści widzimy, jak nastolatek rozpoczyna swój trening, co wiąże się ze stopniowym odkrywaniem pewnych tajemnic świata przedstawionego. Bohaterowie potrafią być tu intrygujący, ale mają również swoje pewne niedociągnięcia. Momentami ich zachowanie jest bardzo specyficzne, a postępowanie dość naiwne, co niestety psuje trochę klimat opowieści. Najmniejszych uwag nie można mieć za to do oprawy graficznej. Styl wizualny jest tu bardzo ładny i przyjemny dla oka. Rysunki są przejrzyste, a emocje bohaterów wyraźnie zaznaczone. Wiedźma z Zamku Ostów to więc pozycja ciekawa, mająca potencjał i niestety również pewne swoje niedociągnięcia. To tytuł, który o wiele bardziej zaciekawi fanów gatunku josei niż fantastyki.